Święta Bożego Narodzenia to czas radości, spotkań z bliskimi i suto zastawionych stołów. Dla niektórych z nas to chwila wytchnienia i kulinarnych przyjemności, a dla innych to chwile lęku i obawy o to, czy ich dieta to wytrzyma. Jak zatem zachować równowagę pomiędzy tym, co jest tradycyjne, a troską o nasze zdrowie fizyczne i psychiczne? Na te pytania i inne odpowie nasza dzisiejsza gościni, psychodietetyczka i dietetyczka oraz wykładowczyni Akademii Humanitas Marzena Rojek-Ledwoch. Witam Cię serdecznie.
Witaj.
Czy te kulinarnie cudowne święta muszą być okupione tabletkami na zgagę?
Te pokusy i te świąteczne potrawy bardzo, bardzo bywają problematyczne, tak? I mnogość tych potraw, wydaje mi się, też stwarza pewne problemy. Natomiast myślę, że możemy tak zaplanować święta i tak słuchać swojego organizmu, żeby one były lekkostrawne, żeby nie obciążyły naszego przewodu pokarmowego, nie obciążyły wątroby, trzustki, tylko musimy do tego podejść racjonalnie.
Marzeno, a czy to prawda, że te wszystkie potrawy świąteczne są takie, że jak zjem tylko kawałek, to utyję?
Absolutnie nie. Święta trwają tylko 3 dni i o tym trzeba pamiętać. Jeżeli w te 3 dni zjemy troszkę więcej, czyli zjemy kawałek ciasta, zjemy być może nieco bardziej kaloryczny obiad, to nie oznacza wcale, że od razu ta nasza masa ciała wzrośnie, dlatego że żeby ona wzrosła i żeby tkanka tłuszczowa się odłożyła, trzeba dostarczyć organizmowi nadmiernej ilości energii w stosunku do tego, co zużywamy. W związku z tym, jeżeli nie będziemy się objadać, przejadać, jest bardzo mała szansa, że ta tkanka tłuszczowa z nami zostanie po świętach.
Zastanawia mnie jedno. Osoby, które mają już wdrożoną dietoterapię, na przykład osoby z otyłością, w czasie świąt mają większe problemy, tak? Ponieważ ta dietoterapia nie odpowiada temu, co jest w menu świątecznym. Jak zatem to pogodzić? Czy możemy to czymś zastępować?
Możemy to zastępować. Czasami potrzebne są dosłownie kosmetyczne zmiany. Powiedzmy, robiąc sałatkę jarzynową, możemy majonez zastąpić majonezem w wersji light lub też jogurtem greckim, albo sosem majonezowym, w którym połączymy jogurt grecki właśnie z majonezem w dużo, powiedziałabym, korzystniejszych proporcjach kalorycznych. A czasami wystarczy, że będziemy słuchać sygnałów, które płyną z naszego ciała, sygnałów głodu i sygnałów sytości. I nie będziemy jeść wtedy, kiedy tego nie potrzebujemy.
A co z ćwiczeniami i spacerami?
Myślę, że spacery powinny być stałym elementem naszego świątecznego menu, <laughs> tak to ujmę ładnie, dlatego że dzięki temu nasz przewód pokarmowy sprawniej trawi i dużo mniej ociężali się czujemy.
Widzisz, jeszcze przychodzą mi do głowy takie rzeczy, że niektórzy z nas są na różnych dietach. Dieta ketogeniczna, dieta białkowa, wysokobiałkowa. I przychodzimy teraz na święta do naszych mam, do naszych babć, które, prawda, są wychowane w tej tradycji i zaczynamy mówić, że nie jemy tego, a jemy to. Jak im to wytłumaczyć, że na tym polega nasza dieta i w ogóle na czym polega nasza dieta?
Jeżeli ta dieta wymaga nieprzerywania jej ciągłości, czyli chcemy w czasie świąt żywić się zgodnie z strategią, którą przyjęliśmy, to warto to komunikować wprost i warto to komunikować wcześniej, czyli wytłumaczyć mamie, babci, ciotce, dlaczego tą dietę stosujemy, po co ona jest nam potrzebna, na czym ona polega. A jeśli jest to zbyt duże wyzwanie kulinarne dla tych naszych bliskich, to proponowałabym przygotować swoje potrawy odpowiadające naszym potrzebom, naszym możliwościom.
Myślę, że to jest jeden z dobrych pomysłów, czyli namówić nasze rodziny do tego, żeby spróbowały tego, co sami jemy. Marzeno, a w tym naszym menu świątecznym, co jest fit, a co nie?
Ja myślę, że bardzo fit jest ryba, pod warunkiem, że przygotujemy ją w odpowiedni sposób, niekoniecznie zawsze w panierce. Że bardzo fit jest kapusta, do której dodajemy zazwyczaj dużo przypraw, które poprawiają jej strawność. Także kompot z suszu, który ułatwia nam trawienie i pomaga pozbyć się tej ciężkostrawności. Więc jest bardzo wiele elementów fit w naszym takim codziennym, znaczy nie codziennym, właściwie świątecznym menu.
Marzeno, powiedz mi, jak przygotowywać te rzeczy, żeby te mniej fit stały się bardziej fit?
Myślę, że ważna jest odpowiednia obróbka termiczna, czyli mówiąc po polsku, gotowanie, a nie smażenie. Unikanie panierek, unikanie dużej ilości tłuszczu, masła, dużej ilości soli. To na pewno poprawi strawność tych dań i sprawi, że będą one miały trochę mniej kalorii. Oprócz tego proponowałabym ograniczyć ilość takiej przetworzonej bardziej żywności, czyli może zamiast dużej ilości cukierków czekoladowych sięgnąć po domowy, fajny sernik lub makowiec.
A czy to jest dobre dla każdego?
Zdecydowanie nie, dlatego że jeżeli cierpimy na różnego rodzaju problemy z przewodem pokarmowym, na przykład mamy refluks żołądkowo-przełykowy albo stan zapalny błony śluzowej żołądka, to taki mak będzie ciężko strawny, taki karp, który jest w panierce, również będzie ciężko strawny. I wtedy trzeba zadbać o to, żeby te dania były podane właśnie w takiej lżejszej wersji, czyli bez wspomnianej panierki, albo zamiast maku możemy zrobić na przykład ciasto drożdżowe.
No to jak widać, z jedzeniem idzie się zaprzyjaźnić.
Zdecydowanie tak.
Tak na zakończenie, jeśli masz udzielić rady, jak sprawić, że te święta będą lekkostrawne, trochę fit, ale tradycyjne?
Pamiętajmy o tym, że liczy się ilość. Czyli nawet jeżeli nie zmienimy naszych kulinarnych przyzwyczajeń i na stole będą tradycyjne potrawy, to od nas zależy, ile ich zjemy i w jakiej proporcji. Więc myślę, że ilość ma znaczenie.
Dziękuję Ci bardzo za tę rozmowę. A Wy pamiętajcie, że tak naprawdę na święta nie chodzi o to, ile mamy na talerzu, ale że jesteśmy ze sobą i możemy cieszyć się swoją bliskością. Dziękuję Wam bardzo, wesołych świąt, do usłyszenia i do zobaczenia.